Lekcja pod tytułem Konstruowanie trójkąta o danych bokach, część druga. W części pierwszej nauczyliśmy się już konstruować trójkąt, ale wtedy, kiedy w centymetrach podane są długości boków. Tym razem długości boków podane są na rysunku. Czyli jest taki przykład. Skonstruuj, czyli narysuj. Trójkąt o bokach A, B i C. I te boki są w postaci odcinków A, B i C narysowane i z nich musimy skorzystać. To jak to robimy? Bardzo podobna konstrukcja, jak i w części pierwszej. No zaczynamy od tego, że narysujemy sobie prostą pomocniczą, bo na tej prostej pomocniczej musimy jeden z boków odłożyć. No to narysuję prostą pomocniczą, jak to miałem, mam w zwyczaju, na zielono. Prosta pomocnicza. I na tej prostej pomocniczej teraz odłożymy sobie długość pierwszego z boków. Czy to będzie A, B, czy też C, wszystko jedno tak naprawdę. Zaznaczamy początek na prostej pomocniczej i teraz użyjemy już cyrkla. Wezmę swój cyrkiel i decydujemy się. Niech to będzie, powiedzmy, odcinek A. Więc rozchylam cyrkiel na długość odcinka A. Równie dobrze mógłbyś to zrobić dla odcinka B lub C. Mnie jest wygodniej dla A, dlatego tak robię. I odkładamy długość odcinka A na naszej prostej pomocniczej. Pamiętasz z poprzedniej, no, dwie lekcje wstecz uczyłem o tym, jak się długość odcinka odkłada. Wbijamy w punkt, który zaznaczyliśmy i rysujemy łuk. Ciach. I już jest narysowany łuk. W ten sposób odłożyliśmy długość odcinka A. I to jest nasz pierwszy bok naszego trójkąta. Reszta konstrukcji jest dokładnie taka sama, jak opowiadałem w części pierwszej. Czyli znowu bierzemy sobie cyrkiel, rozchylamy teraz na długość drugiego z boków, czyli w tym wypadku boku, który ma mieć równy, równą długość jak odcinek B. Rozchylam to na długość B. Wbijam w początek, o trochę bardziej to odchylę, odcinka A i rysuję łuk. Oczywiście pamiętaj, ja to robię na oko, więc nie wiem, czy mi dobrze wyjdzie. O, ciach, łuk narysowany. O, jeszcze go tutaj dalej pociągnę. Coś takiego. Gotowe. Łuk o promieniu równym odcinkowi B narysowany. No to teraz rozchylamy nasz cyrkiel na długość równą odcinkowi C.
I też odłożymy, tylko tym razem wbijamy oczywiście w przeciwległy koniec odcinka A i rysujemy długi, drugi łuk. Rysuję drugi łuk. Ciach! Narysowany. Punkt przecięcia to jest wierzchołek trójkąta. Rysujemy teraz sobie boki trójkąta już dokładnie. Narysuję powiedzmy na fioletowo. O, do punktu przecięcia. Ciach. I jeszcze ten wzdłuż odcinka o długości A. Dajmy oznaczenia. Tu jest B, a tu jest C. Jak widzisz, różnica między konstruowaniem w tej, tym, który omówiłem w poprzedniej części, a tym jest niewielka. Tam musieliśmy mierzyć na linijce długości odcinków A, B i C, a tutaj mamy je po prostu narysowane, a reszta działania jest taka sama, czyli sposób postępowania jest ten sam, którego już się nauczyliśmy. Tylko tyle, że zamiast z linijki to bierzemy cyrklem długość z rysunku. Pamiętajmy o jednej rzeczy, być może już o niej mówiłem, ale na wszelki wypadek przypomnę, że kiedy, jak mamy trzy różne odcinki, na pewno da się narysować z nich trójkąt. Wtedy i tylko wtedy, kiedy jak dodasz długości dowolnych dwóch odcinków, na przykład A dodać B, A dodać C albo C dodać B, to zawsze te dwie długości będą większe, o tutaj zły znaczek narysowałem, więc szybciusieńko wytrę, będą większe od długości tego trzeciego odcinka. Czyli jeżeli dodamy A dodać B, to musi być to większe od C. Jeżeli A dodać C, to musi być większe od B. Jeżeli C dodać B, to musi być większe od A. Czyli dwa dowolne odcinki jak dodasz, to muszą być dłuższe od tego trzeciego. Wtedy z takich trzech odcinków da się narysować trójkąt. No to teraz pytanie, czy muszę wykonywać te wszystkie trzy działania? Nie, tak naprawdę, i to jest praktyczna taka rada, jak masz trzy odcinki, no to zobacz, który z nich jest najdłuższy. No tutaj w moim wypadku najdłuższy jest B. B jest najdłuższy. I sprawdź, czy B, czy długość odcinka B jest mniejsza od sumy dwóch pozostałych odcinków. Czyli bierzesz dłuż-, najdłuższy, dodajesz dwa krótsze i te dwa krótsze w sumie muszą być dłuższe niż ten odcinek najdłuższy. Jeżeli coś takiego zachodzi, to wtedy na pewno z takich trzech odcinków da się narysować trójkąt. Jeżeli nie zachodzi, okazałoby się, że B jest większe od A plus C, to wtedy niestety trójkąta nie da się narysować w żadnym wypadku i konstrukcja się nie uda. Tutaj się uda, a tutaj nie. I na tym koniec tej lekcji.